Dość, bo się pozabijacie. Do ściany, do ściany. Na takich festiwalach jak na przykład Wolin, takich właśnie wojów walczących z całej Europy jest około pięciuset, więc można sobie wyobrazić, jakie to jest widowiskowe. Może teraz woje podejdą do siebie po raz kolejny, ale teraz już będą zadawali sobie ciosy śmiertelne. To jeszcze nie koniec. Umarli powstaną. Może stańcie tak jak staliście w dwóch szeregach. Do ściany.